Ale Tomasz, jeden z 12, zwany Didymos, nie był z nimi, gdy przyszedł Jezus. Inni więc uczniowie mówili do niego: "Widzieliśmy Pana." Ale on rzekł do nich: "Jeżeli nie zobaczę na jego rękach śladu gwoździ i nie włożę palca mego w miejsce gwoździ i nie włożę ręki mojej w jego bok, nie uwierzę". A po 8 dniach, gdy uczniowie jego byli znów wewnątrz i Tomasz z nimi, Jezus przyszedł, choć drzwi były zamknięte, stanął pośrodku i rzekł: "Pokój wam!" Następnie rzekł do Tomasza: "Podnieś tutaj swój palec i zobacz moje ręce. Podnieś rękę i włóż ją do mego boku i nie bądź niewierzący, lecz wierzący". Tomasz mu odpowiedział: "Pan mój i Bóg mój." Powiedział mu Jezus: "Uwierzyłeś dlatego, że mnie ujrzałeś? Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli".